Każdy z nas ma coś do ukrycia. Kiedy byłem nastolatkiem, miałem taki swój e, trudny czas, taki okres, który Goethe określił okresem burzy i naporu. Taki czas buntowniczy, kiedy zacząłem robić rzeczy, z których dzisiaj się absolutnie nie szczycę, a rzeczy, o których dokładnie wiedziałem, że są niewłaściwe i dlatego były takie fascynujące, bo były niewłaściwe. Między innymi z grupą kolegów z klasy wymykaliśmy się na przerwach i chodziliśmy do pobliskiego parku, żeby poczuć się bardziej dorośli, więc popalaliśmy papierosy. Chowaliśmy się za krzakami, siadaliśmy na ławeczce, tę ławeczkę nazywaliśmy naszym schronem. Tak o niej mówiliśmy, mówiliśmy, idziemy do schronu i wszystko było jasne, więc tę ławkę nazywaliśmy naszym schronem, tam szybko wypalaliśmy po papierosie i wracaliśmy na zajęcia. Oczywiście nie chcieliśmy, aby to wyszło na jaw, więc każdy z nas zawsze miał ze sobą coś do przegryzienia. Najczęściej były to po prostu kanapki z kiełbasą, bo mieliśmy takie poczucie, że po kanapce z kiełbasą to już nic innego nie czuć, tylko samą kiełbasę. No więc tak, wracaliśmy do klasy, jedliśmy te kanapki w pośpiechu, przegryzaliśmy gumą miętową i przekonani, że nic od nas nie czuć, wracaliśmy na lekcję. Jakie było nasze zdziwienie, kiedy pewnego dnia przed lekcją pani ustawiła całą naszą klasę w rzędzie i zanim weszliśmy do klasy, każdy musiał chuchnąć. No i oczywiście, prawda, szybko wyszła na jaw. Wkrótce mieliśmy obniżone oceny ze sprawowania. Jakby tego było mało, musieliśmy jeszcze przed całą klasą przysięgać, że już nigdy więcej tego nie zrobimy. Każdy z nas ma coś do ukrycia. Albo jak to ujął słynny pisarz Mark Twain, wszyscy jesteśmy jak księżyc. Mamy swoją ciemną stronę, której nie chcemy nikomu pokazać. I idąc przez życie, uczymy się coraz lepiej. Im jesteśmy starsi, tym coraz lepiej uczymy się ukrywać tę naszą ciemną stronę, zacierać ślady, tuszować nasze błędy czy niedociągnięcia. To wszystko po to, żeby przypadkiem nie wyszło na jaw, jacy tak naprawdę jesteśmy. No, zwłaszcza wtedy, kiedy nikt nie patrzy.
Zaciągamy pożyczki, o których nie mówimy nikomu. Oglądamy filmy czy zdjęcia w internecie, których nie powinniśmy. Wybuchamy gniewem najczęściej w gronie najbliższych, a nie tam, gdzie inni ludzie na nas patrzą i mogą nas ocenić nie tak, jakbyśmy chcieli. Nie mówimy nikomu o naszych zmaganiach, bo nie chcemy zburzyć dobrego obrazu samych siebie, który budowaliśmy przez lata. Pod koniec zeszłego roku jeden z portali internetowych zamieścił reportaż o człowieku, który szefował organizacji pozarządowej o krajowym zasięgu. Wielu ludziom udało się pomóc dzięki jego działaniom, zwłaszcza ludziom żyjącym w skrajnej biedzie. Tysiące ludzi, a właściwie dziesiątki tysięcy ludzi pomagały setkom tysięcy ludzi, bo setki tysięcy ludzi pomagały dziesiątkom tysięcy ludzi, którzy żyli w, skrajnie, w skrajnych warunkach, żeby chociaż przez moment, przez chwilę mogli otrzymać te wszystkie rzeczy w ramach paczki, które, na którą nie było ich stać. Niestety okazało się, że w tym samym czasie, kiedy pomagano jednym, ten sam człowiek niszczył swoich współpracowników, znęcając się nad nimi psychicznie, został podany do sądu o mobbing i sprawa cały czas jest w trakcie. Musiał ustąpić ze stanowiska. Kiedy prawda o tym procederze wyszła na jaw, zburzony został cały obraz nie tylko tego człowieka, ale też organizacji, której przewodził. A pikanterii całej sprawie dodawał fakt, że był szczególną osobą, osobą szczególnego zaufania, bo był osobą duchowną. Okazuje się, że problem ciemnej strony księżyca nie jest wyłącznie problemem ludzi żyjących bez Boga. Doktor Perry Buffington w swoich badaniach wykazał, że są trzy rodzaje sytuacji, kiedy udajemy kogoś, kim nie jesteśmy. Po pierwsze, kiedy stajemy w lobby jakiegoś bardzo drogiego hotelu. Wtedy nagle zaczynamy się zachowywać inaczej niż zwykle. Po drugie, kiedy wchodzimy do salonu samochodowego, ukrywamy swoje prawdziwe emocje i zaczynamy zgrywać ważniaka kogoś, kto się doskonale zna na wszystkim i wie, czego chce i tak dalej. I trzecia sytuacja to wtedy, kiedy siadamy w kościele i udajemy przed Bogiem, że przez cały tydzień byliśmy dobrzy i że nie mamy sobie absolutnie nic do zarzucenia. No, niestety często <clears throat> uciekamy od prawdy o sobie i próbujemy budować nieprawdziwy obraz samych siebie jako ludzi, którym wszystko wychodzi, którzy mają wszystko pod pod kontrolą i absolutnie niczego nie mają za uszami. Tymczasem prawda o nas jest dużo bardziej bolesna i nasze zmaganie się z grzechem nie kończy się wcale wraz z podjęciem decyzji, żeby naśladować Chrystusa, z tym momentem, kiedy podporządkowujemy Mu swoje życie.
Nie przestajemy grzeszyć. I wiedział o tym dobrze Jan apostoł, przyjaciel Jezusa z Nazaretu i jeden z jego najbliższych uczniów. Dlatego już w pierwszych słowach swojego listu do wspólnoty wierzących ludzi napisał jasno i wyraźnie. Nowina, ta dobra nowina, którą usłyszeliśmy od Niego, od Jezusa i którą wam przekazujemy, brzmi tak. Bóg jest światłem i nie ma w nim żadnej ciemności. Gdybyśmy powiedzieli, że łączy nam z nim jakaś więź, a jednocześnie żylibyśmy w ciemności, byłoby to kłamstwo, nie postępowalibyśmy zgodnie z prawdą. Jeśli jednak żyjemy w świetle, tak jak On sam jest w świetle, to łączy nas wzajemna więź, a krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Jan daje nam do zrozumienia, że Bóg jest światłem i nie ma w nim żadnej ciemności. W tych słowach pobrzmiewają echa innych zdań, które apostoł Jan zapisał na kartach swojej opowieści, swojej relacji, swojej, swojego reportażu, reporterskiej relacji o życiu Jezusa z Nazaretu. Wtedy, kiedy już otwierającym ją prologu napisał, że światłość przyszła na świat i ciemność jej nie przemogła. A później dalej w trakcie tej relacji przytaczał kilkakrotnie słowa Jezusa, który mówił o sobie: ja jestem światłością świata, i wzywał do podążania za nim, aby nie pozostać w ciemności. Dlatego to stwierdzenie Bóg jest światłem i nie ma w nim ciemności jest absolutnie fundamentalne dla opisu rzeczywistości z Bożego punktu widzenia. Jeżeli chcielibyśmy przyjrzeć się, zobaczyć świat i rzeczywistość taką, jaką widzi ją Bóg, to od tego powinniśmy zacząć. Bóg jest światłem i nie ma w nim żadnej ciemności. To stwierdzenie faktu, że ten, o którym pisze Jan, nie jest w żaden sposób ubrudzony przez grzech. Nie ma w nim odrobiny grzechu, nie ma w nim miligrama grzechu, nie ma w nim krztyny ciemności czy brudu, nie ma w nim niczego, co mogłoby skompromitować go wobec człowieka. To nie jest wyrób czekolado podobny, jak niektórzy z nas pewnie pamiętają z dawnych czasów. To nie jest sok z domieszką wody, to nie jest bawełna z domieszką nylonu. Bóg jest w stu procentach czysty, a jego czystość wyraża się w świętości. Dlatego, ponieważ sam jest czysty, sam jest święty, nie toleruje w swojej obecności ani odrobiny grzechu, ani ułamka brudu.
Jest niczym śnieżno-biała tkanina, na której nie znajdziesz plamki brudu. I dlatego ci, którzy chcą mieć z Nim jakąś więź, jakąś relację, muszą być czyści, tak jak On jest czysty. Dla nas ludzi to zwyczajnie niemożliwe. My nie możemy nigdy i nigdy nie staniemy się tak czyści i tak bezgrzeszni, jak bezgrzeszny i czysty jest sam święty Bóg. Ale jedynym, ale jest pewien środek, który nas oczyszcza i jedynym takim środkiem oczyszczającym dla nas ludzi, jedynym sposobem, aby żyć w świetle, tak jak On jest w świetle, jest, Jan to przytacza, krew Jego Syna przelana za nasze winy na krzyżu Golgoty. To On oczyszcza nas, czy to Ona, ta krew oczyszcza nas od wszelkiego grzechu, nie niektórych grzechów, nie jakichś grzechów, nie lżejszych grzechów, nie grzechów, które daje się wybaczyć, nie grzechów, które my możemy uznać za małe błędy. Nie, Jan mówi, ta krew oczyszcza nas od wszystkich grzechów. Znaczy każdy grzech, który człowiek popełni na ziemi, może zostać przebaczony dzięki temu, że był taki moment w historii świata, kiedy Chrystus poszedł na krzyż, umarł i przelał swoją krew za nas i za nasze grzechy. I tylko dzięki niej możemy żyć życiem, które się Bogu podoba, w bliskiej relacji z Nim samym. Nie ma innej możliwości. To tak jakby nasze życie było brudne niczym brudne ubranie, którego niczym nie można uprać. Próbujemy jednego proszka, drugiego proszka. Próbujemy dolać jakieś płyny, jakieś różne cudawianki i nic się, nic się nie, nic się nie dzieje. W końcu Bóg bierze to nasze życie, które jest niczym brudne, śmierdzące ubranie i bierze je w swoje ręce i zaczyna prać nasze życie w krwi swojego Syna. I naraz całe pranie staje się czyste i to nie jakoś tam czyste, nie trochę czyste, ale w Jego oczach nasze życie, co niezwykłe, staje się całkowicie czyste. On patrzy na nas i już nie widzi tego brudu i grzechu, który cię zniewala, który cię niszczy, który, który jest obecny w twoim życiu, ale patrzy na ciebie i przez pryzmat krwi swojego Syna widzi ciebie jako czystego, który może mieć z Nim relację. Ale żeby tak się stało, musimy być gotowi na poznanie niechlubnej prawdy o sobie samych. I Jan dalej pisze, jeśli zaprzeczamy, że popełniliśmy grzech, sami siebie oszukujemy. Jesteśmy dalece od prawdy. Jeśli przyznajemy się do naszych grzechów, On jest wierny i sprawiedliwy, przebaczy nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Gdybyśmy powiedzieli, że nie ciąży na nas grzech, robilibyśmy z Niego kłamcę i nie byłoby w nas Jego słowa.
Apostoł Jan daje nam do zrozumienia, że dopóki nie zdamy sobie sprawy z tego, że jesteśmy grzesznikami, że nie tylko popełniamy grzechy, znaczy nie tylko czynimy zło. Grzechy to znaczy nie tylko rozmijamy się z tym, czego Bóg od nas oczekuje, że nie tylko robimy, popełniamy grzechy, ale jesteśmy grzeszni w sensie naszej natury, tego, że, że to jest część nas. Dopóty będziemy okłamywać samych siebie i jednocześnie będziemy uważać Boga za kłamcę. Bo to On i Jego Słowo przekonują nas o tym, że grzech jest powszechnym problemem całej ludzkości. Niezależnie od, niezależnie od rasy, od wyznania, od kultury, narodowości, statusu materialnego, wykształcenia czy, czy płci. Kiedy odrzucamy tę prawdę, to nie tylko oszukujemy samych siebie, ale też uznajemy, że tak naprawdę nie potrzebujemy ratunku od grzechu. No bo skoro nie jesteśmy grzeszni, jeżeli nie jesteśmy, nie jesteśmy grzeszni w naszej naturze, z natury, no to znaczy, że w sumie nie potrzebujemy jakiejś wielkiej pomocy, bo każdy z nas może nauczyć się mniej lub bardziej robić rzeczy dobre zamiast robić rzeczy złe. Niektórzy większym, niektórzy mniejszym wysiłkiem, ale wszyscy możemy się tego nauczyć. Problem polega na tym, że nikt z nas nie jest w stanie pozbyć się naszej natury, to znaczy naszej skłonności do tego, że wtedy, kiedy mamy wybór, najczęściej wybieramy nie to, co Bogu się podoba, nie to, co właściwe, ale to, co dla nas jest wygodne. I to często w bardzo małych, subtelnych rzeczach, kiedy to, co dla mnie ważne, góruje nad tym, co ważne dla Boga. I dlatego, kiedy odrzucamy tę prawdę o nas samych, oszukujemy samych siebie, ale też uznajemy, że nie potrzebujemy ratunku od grzechu. No nie potrzebujemy Zbawiciela, bo po co nam On? Do czego nam On potrzebny? A przecież to przesłanie, przesłanie o Bogu, który staje się człowiekiem i zbawia każdego z nas poprzez swoją śmierć na krzyżu Golgoty i poprzez wiarę, którą przyjmujemy to zbawienie, jest absolutnie centralnym punktem nauczania Pisma Świętego. Kiedy odrzucamy ten, kiedy odrzucamy to nauczanie, odrzucamy wszystko to, co Pismo Święte mówi do nas i o nas. A jeżeli odrzucamy, to tak jakbyśmy traktowali Boga za kłamcę, mówimy, to nieprawda, to jest trochę inaczej, to nie jest do końca tak, jak ty mówisz. No pewien człowiek szedł przez pustynię i umierał z pragnienia. Oddałby wszystko za szklankę zimnej wody. Szedł więc, wypatrując śladu oazy, gdy nagle z oddali zobaczył człowieka, który wołał: krawaty za darmo, krawaty za darmo. Kiedy zbliżył się do niego, ten powtórzył: krawaty za darmo.
A po co mi krawat tu na pustyni? Powiedział zdenerwowany człowiek i poszedł dalej. Po jakimś czasie w oddali zobaczył budynek, który do złudzenia przypominał piękną, wykwintną restaurację. Kiedy się zbliżył, zobaczył eleganckiego kelnera stojącego przy wejściu. Czy mogę wejść? Zapytał. Chcę tylko szklankę zimnej wody, to wszystko. Przykro mi bardzo, odpowiedział kelner, ale bez krawatów nie wpuszczamy. A jeżeli nie widzisz potrzeby, żeby nosić krawat, nie weźmiesz go nawet za darmo. Jeżeli nie widzisz potrzeby Zbawiciela, nie przyjmiesz Jego zbawienia nawet wtedy, kiedy ono cię nic nie kosztowało. Jeżeli nie widzisz siebie jako grzesznika, oddzielonego od Boga z powodu swojej grzeszności, nie będziesz szukał ratunku w relacji z Jezusem, który gotów jest przebaczyć ci wszystkie twoje winy. Dlatego Jan dodaje, jeżeli przyznajemy się do naszych grzechów, On jest wierny, sprawiedliwy, przebaczy nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Ale myliłby się ten, kto pomyślałby, że wyznanie grzechów jest takim jednorazowym aktem poddania się Bogu w procesie nawrócenia, kiedy wydaje nam się, że tym jednym aktem podporządkowania się Bogu załatwiamy wszystko. Bo okazuje się, że kiedy uczciwie patrzymy na nasze życie, widzimy, że nawet idąc za Bogiem, a może właśnie wtedy, kiedy idziemy za Bogiem, dużo bardziej zauważamy to, że zdarza nam się upaść, przewrócić, popełnić grzech. Znowu zawodzimy, zawodzimy Jego, zawodzimy ludzi wokół nas. Niektóre grzechy ciągną się za nami jeszcze przez jakiś czas po nawróceniu. Z niektórych zdajemy sobie sprawę dopiero wtedy, kiedy się nawrócimy. Z niektórych dopiero, niektóre uświadamiamy sobie, w ogóle uświadamiamy sobie, że pewne zachowania są niewłaściwe wtedy, kiedy zaczynamy chodzić w świetle, o którym pisze apostoł Jan. I to światło zaczyna docierać do tych najdalszych, najgłębszych zakamarków naszego życia. I nagle okazuje się, że już nie możemy dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Ba więcej, rzeczy, które nie przeszkadzały nam kiedyś, kiedy żyliśmy bez Boga, nagle stają się nie do zniesienia. I jak to mówią, im dalej w las, tym więcej drzew. Im dalej idziemy za Bogiem, tym bardziej zdajemy sobie sprawę, jak bardzo desperacko potrzebujemy Zbawiciela.
I dlatego Jan pisze, drogie dzieci, pisze o tym, abyście nie popełniali grzechu. To wszystko, co wam napisałem o tym, że Bóg jest światłością i nie ma w nim ciemności, że Jego krew obmywa nas od wszelkiej, nie, ze wszelkiej nieprawości. To wszystko, co wam napisałem, nie napisałem tego po to, żebyście teraz szli przez życie i dalej grzeszyli, wydają, żeby nam się wydawało, a Bóg tam przebaczył raz, przebaczy i drugi, nie ma żadnego problemu. Ja, ja nie mówię o tym, abyśmy teraz żyli. Taka postawa świadczy o tym, że do końca nie zrozumieliśmy tego, co wydarzyło się w momencie, kiedy z łaski przez wiarę zostaliśmy zbawieni. Nie przyjęliśmy czegoś lekko, nie przyjęliśmy tego po to, żeby móc to podeptać zaraz w następnym kroku. Choć pewnie nie raz i nie dwa czuliśmy się tak, jak gdybyśmy z powodu naszych zachowań i tego, co zrobiliśmy, tę Bożą łaskę i to, co dla nas Bóg uczynił, podeptali, zlekceważyli, zignorowali. Ale Jan pisze, to wszystko wam napisałem po to, żebyście wiedzieli, żebyście nie popełniali grzechu. A jeśli by ktoś zgrzeszył, a jeśli by ktoś zgrzeszył. Jan jest doskonale obeznany z życiem i wie, że można nauczyć się pewnych zachowań, można, można spróbować zmienić pewne rzeczy na zewnątrz, ale są rzeczy wśród w nas, które, z którymi będziemy zmagali się jeszcze przez jakiś czas w życiu. I to to, co w nas będzie wy, wychodziło na zewnątrz, czasami w postaci rzeczy, zachowań, słów, których wstydzimy się, których, z których nie jesteśmy dumni, a może nawet zastanawiamy się, dlaczego to ciągle jeszcze we mnie jest. Wydawało mi się, że już dawno przestałem tak myśleć, tak mówić, to robić. Jan dobrze o tym wie. I dlatego mówi, a jeśli by ktoś zgrzeszył, mamy opiekuna u Ojca, Jezusa Chrystusa, sprawiedliwego. On jest przebłaganiem za nasze grzechy, lecz nie tylko za nasze, również za grzechy całego świata. To znaczy za grzechy tych wszystkich, którzy dzisiaj nie chcą mieć z Bogiem nic wspólnego. To, co daje nam przekonanie o tym, aby mówić o Bogu wszystkim, całemu światu, to, to właśnie to, o czym pisze Jan. Że każdy człowiek, niezależnie od tego, gdzie dzisiaj jest w życiu, ma możliwość pojednania się z Bogiem. I Chrystus, umierając na krzyżu, umiera, umierał za grzechy całego świata, a nie tylko wybranej grupy ludzi. Umarł za grzechy całego świata po to, żeby każdy człowiek mógł przyjąć to, co On dla nas, dla niego zrobił.
Paul Westphal, były trener drużyny koszykarskiej N B A Seattle Sonics, powiedział kiedyś: wielu ludzi oskarża chrześcijan, że uważając się za zbawionych, czują się lepszymi od innych. Pamiętam ten zarzut, kiedy byłem studentem i rozmawiałem z jedną z moich koleżanek na roku. I ona nie mogła tego zrozumieć. Dopytywała mnie, ale, ale to znaczy, ty mówisz, że wiesz, że będziesz zbawiony? Ja mówię, tak, wierzę w to, że będę zbawiony. Ale mówię, ale jak możesz tak powiedzieć? Przecież to jest pycha. I to spojrzałem na nią i powiedziałem, Julka, co jest większą pychą? To, że wierzę w to, że Chrystus zapłacił za moje grzechy i dzięki temu jestem zbawiony? Czy twoje przekonanie, że możesz iść przez życie i próbować coś jeszcze do tego, co Chrystus na krzyżu Golgoty zrobił, dołożyć? Co jest większą pychą? Przekonanie o tym, że jestem grzeszny i potrzebuję Zbawiciela? Że sam nie dam rady i potrzebuję kogoś, kto zapłacił za moje winy? Czy przekonanie o tym, że sam mogę sobie w tym życiu poukładać wszystko tak, żeby pewnego dnia stanąć przed Bogiem i powiedzieć, ten krzyż twój i ta ofiara twojego syna, to wszystko fajnie, ale mi się udało zrobić A, B, C i D. I Paul Westphal mówi, wielu ludzi oskarża chrześcijan, że uważając się za zbawionych, czują się lepszymi od innych. Prawda jest dokładnie odwrotna. My wiemy, mówi Paul, że mamy problem z grzechem i wiemy, kto może nam w tym pomóc. I prawdziwe życie chrześcijańskie opiera się właśnie na przekonaniu, że dopóki jesteśmy po tej stronie wieczności, będziemy mieli problem z grzechem, będziemy się zmagać z naszą grzeszną naturą, bo to nie jest kwestia tylko naszych zachowań, ale, ale jak już powiedzieliśmy, kwestia naszej natury, która nie znika zaraz po przyjęciu zbawienia, zaraz po wyznaniu swoich grzechów, nie znika zaraz po tym, jak przyjmiemy chrzest na znak naszej wiary i wyznamy Boga, Jezusa Chrystusa, naszym Panem i Zbawicielem. Wręcz przeciwnie. Tak jak powiedzieliśmy, często dopiero idąc za Jezusem odkrywamy, jak wiele jeszcze jest w nas rzeczy do poukładania i że idąc za Nim, każdy z nas jest w procesie zmiany, że stale musimy wracać pod Chrystusowy krzyż, aby wyznawać swoje winy i przyjmować przebaczenie. I dopóki będziemy szli po tej stronie wieczności, pewnie to się nigdy nie skończy. I dzięki Bogu. Dzięki Bogu, że możemy każdego dnia przypominać sobie o tym, co Chrystus dla nas uczynił. Dzięki Bogu, że każdego dnia możemy wracać pod ten krzyż, prosić Go o przebaczenie i dziękować za to, że Jego łaska trwa na wieki, a Jego miłość jest absolutnie nieograniczona.
Ale żeby to zrobić, musimy być gotowi na nieustanną konfrontację z samymi sobą, z naszą ciemną stroną księżyca. Z tą częścią nas, której nie lubimy pokazywać światu, a która przecież nie znika jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. I dlatego właśnie potrzebujemy siebie nawzajem, dlatego potrzebujemy siebie w naszych rodzinach, dlatego potrzebujemy siebie wśród przyjaciół, dlatego potrzebujemy wspólnoty, bo chrześcijaństwo w pojedynkę nie istnieje. Nie ma czegoś takiego. Nikt nigdy czegoś takiego nie proponował ani nie wymyślił. Chrześcijaństwo zawsze było pomyślane jako życie we wspólnocie, ponieważ we wspólnocie możemy zobaczyć rzeczy, których inaczej sami byśmy nie zobaczyli. Potrzebujemy siebie nawzajem, żeby, żeby się nieustannie konfrontować. Potrzebujemy siebie nawzajem, bo tylko wtedy będzie nam razem najlepiej. Jeżeli uda nam się zbudować taką kulturę autentyczności, kulturę bez ściemy, kulturę, w której niekoniecznie zawsze publicznie i przed wszystkimi, bo nie wszystko jest dla wszystkich, ale kulturę, w której każda osoba w naszej wspólnocie będzie miała odwagę wyznawać swoje grzechy wobec Boga, a jeżeli trzeba, również wobec ludzi. Że w tym, w tej wspólnocie, w Tomaszowie, w Łodzi, czy może za jakiś czas w Piotrkowie, każdy znajdzie przynajmniej jedną osobę, wobec której będzie mógł przyjść i zrzucić swój ciężar winy i grzechu. W autentyczności, w szczerości przed Bogiem wyznać to i modlić się wspólnie o przebaczenie. I że znajdzie kogoś, kto ten ciężar, to brzemię grzechu razem z nim poniesie. I to dotyczy nie tylko każdego z was, dotyczy również mnie, każdego z naszych pastorów, każdego z naszych liderów, ponieważ nikt z nas nie ma immunitetu na grzech. Każdy z nas jest człowiekiem, który potrzebuje Zbawiciela i każdy z nas jest tym, który potrzebuje tej kultury autentyczności, tego przekonania, że są ludzie w życiu, w moim życiu, wobec których mogę stać się jak otwarta księga i mogę wypowiedzieć rzeczy przed Bogiem i przed nimi, które nie są dla wszystkich, ale którzy mogą razem ze mną modlić się o przebaczenie moich grzechów. A jeżeli tak się stanie, i wierzę, że tak jest, bo autentycznie, autentyczność, czy bycie autentycznymi ludźmi to jest jedna z wartości naszej społeczności i ona nie jest od tak po prostu sobie gdzieś powiedziana. Wierzę, że tak jest, że w naszych małych grupach, że w naszych spotkaniach, że w relacjach, które mamy, tam właśnie budujemy tę kulturę autentyczności. Ja wierzę, że jeżeli będziemy dalej tak czynić, To wyznawanie grzechów, przepraszanie i proszenie o wybaczenie nie będzie ekskluzywną praktyką, ale stanie się codziennością naszego wspólnego podążania za Bogiem. Dlatego, jeżeli chcesz bliskiej relacji z Bogiem, to niezależnie od tego, gdzie dzisiaj jesteś w życiu, czy dopiero rozpoczynasz z Nim swoją podróż, czy jeszcze jej nie zacząłeś, a może już od lat idziesz za Nim i próbujesz chodzić w świetle, tak jak On jest w świetle. Jeżeli chcesz bliskiej relacji z Bogiem, przestań oszukiwać samego siebie i robić z Boga kłamcę. Ale zacznij wyznawać swoje grzechy, a On ci przebaczy i da prawdziwe życie. Bo choć każdy z nas ma coś do ukrycia, to nikt z nas nie może ukryć się przed Bogiem, który jest światłem i nie ma w nim ciemności.